Ja się spodziewałem co najmniej mikstury albo smoczego korzenia, a w tym Big Bossie nic nie było. Pedro? Ja pierdolę. Dwór Irdorath. No, rozdział 5 był przede wszystkim bardzo krótki. Tu nie ma ciekawych zadań, tu nie było tak naprawdę nic. Można by zrobić orków, jak jesteś paladynem, zdaje się, dostajesz misję na wyczyszczenie orkowych dowódców.
Tylko Tego jest więcej, wierz mi.
To jest spoko. I nagroda również jest spoko, bo tam jest chyba pierścionek plus 20 siły, natomiast innymi postaciami?
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś.
No polemizowałbym. Nie ma nic ciekawego. W ogóle mnie zainteresowało sam fakt, że byłem w stanie...
Hej, możesz mi powiedzieć, co tutaj robisz?
Co jest?
Potrzebuję statku, więc go...
Jak śmiesz, ty śmierdzący skór...
W górniczej dolinie jest zbyt mało rudy, aby zaspokoić królewskie wymagania.
No, co? Od kiedy w Gothicu?
Prawdziwe zagrożenie stanowi pewna niewielka przybrzeżna wysepka. Albo się do mnie przyłączy. Dokładnie tak.
A zatem dobrze. Kiedy skończymy interesy, statek wróci do mnie.
Jakoś to przeżyję.
A zatem rób, co masz do zrobienia.
Poczekam tu na ciebie. Pierdolisz, gościu, chodź ze mną. Girion.
Chwila!
Dawaj.
Kiedy skończymy...
Aha. On po prostu mówi, nie ma problemu.
Nie.
Jorgen.
Tylko
Ruszamy. No, wideo to każdy kojarzy. Wydaje mnie się, ktokolwiek grał Gothica. Proszę bardzo. Co ciekawe, to nie jest rozdział 6 jeszcze, tak? A, przepraszam, to jest rozdział <laughs> 6. Dwór Irdorath. Irdorath. Mam nadzieję, że orkowie występujący tutaj nie będą zbyt silni. Jest ekipa budowlana, co możesz mi sprzedać? Prętów nie ma za dużo, to jest kurczę fail, panowie. To, co oni mają, to jest pierdolony fail. Mam tu pierścień.
Mam tu
Przypuszczam, że mógł... Daj go mnie.
Proszę.
Dziękuję.
Mam tu...
Daj...
Proszę.
Dziękuję.
Wy to rozumiecie? Nie wiem, czy to jest kwestia returninga, ale coś się pojebało ze skryptami, bo te pierścionki powinienem być w stanie wykonać w czwartym bądź piątym rozdziale, który już minąłem. Powinienem dostać pierścień siły za oddanie wszystkich pierścieni z dowódców, ale tu tego nie ma.
Jeśli...
O co chodzi? Coś się totalnie popierdoliło. Nie z mojej winy. Wydaje mi się, że gierka zaczyna szwankować.
Kowal nie ma nic, co by mnie interesowało. Milten, jedyna nadzieja w Miltenie. Potrzebuję zwojów? Zwoi? Dostałem expo z buły. Szaf, smoczy korzeń na wjazd. Miksturek, no, których tak naprawdę najbardziej potrzebowałem, nie ma.
Czekaj!
Co jest? Co? Zioło, smoczy, w sensie smoczy korzeń jak najbardziej na plus. Tu gdzieś podobno jeszcze jest drugi smoczy korzeń przy samym wejściu. Powinien być. Orkowie nie byle jacy. Już tam widzę orkowi dowódcy. A ja niestety HP mam ile mam. I nic nie zapowiada się, abym był twardszy. Także raczej będzie, panowie, totalne ścierwo w moim wykonaniu prezentowane, ale to się okaże. No i nie wiem, czy na razie zeskipować orków, czy co to zrobić. Bo wiecie, ich tu będzie dość sporo do zabicia, teoretycznie. Ale z drugiej strony jestem zobligowany zabijać tylko dowódców. Jako że z nich wypada A, orkowa mikstura czasami, a B, być może smoczy korzeń. Ja chyba skipnę cały ten etap, jeśli chodzi o zabijanie orków. Tak mi się wydaje. Mogę to sobie wybić off nagranie, off stream. A póki co dążymy do czego? O, jest smoczy korzeń. Zajebiście. Walka jest zupełnie zbyteczna. Mój mistrz kazał mi unikać niepotrzebnych walek. No ale gdzieś zobaczę orkowego wodza, to zdecyduję się na pewno na walkę. Głównie mówię, chodzi tu o bonusy znowu. Nic więcej. Nawet te głupie wargi, bo ktoś mnie tam pytał, o co chodzi z tą bronią jednoręczną. Przecież ona jest gorsza, już to wiele razy tłumaczyłem. Powtórzę jeszcze raz. Jest słaba, jest bardzo słaba, tylko pytanie, czy musi być jakkolwiek lepsza. No nie, bo tu robisz DPS-a, tu nie robisz bomby pierdolnięcia, na przykład głupie wargi. Zaspamowałyby cię, nie byłbyś w stanie wykonać ataku bronią dwuręczną, dosłownie. Grupa wargów zabójcza dalej by była, a broń jednoręcznej, jako że jestem mobilny, jak ja pierdolę. Wow, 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 wow. Także sprawdźmy, co triggeruje agresję tych orków. No nie ma tragedii, z tego co widzę. Jest tu sporo orków wojowników. Paru dowódców, ale to naprawdę paru. Teraz się nie striggerowali. Ja pierdolę. Przykry ten troll jest. Na tym etapie gierki troll to maksymalna jest proforma, niestety. No i co, mamy jakichś orków.
Mamy jakieś pokoje, które chyba mogę otwierać.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Aha. Będzie potrzebny klucyk.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
A żeby zdobyć klucyk,
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
obawiam się, że trzeba będzie striggerować orków. Ale póki co nie. Odpuśćmy im. Pójdę dalej. Pełno smoczych korzeni z tego co widzę. Zajebiście. Za chwilę będzie można założyć nową brońkę. O kurde. Takie coś. Pyk. Aha. Trzeba to zrobić cichaczem. Tak, żeby nie zagrowała się cała reszta ekipy budowlanej. I sam Big Boss. Nie no, banalne. Gameplay late game'owy jest, kurczę. Jak ja zaraz założę tę broń, to ja panowie mówię wam. Będę ich napierdalał jak leci. A jestem w takiej odległości, że nie chcą się inni agrować, jak widać. Spoko, że wyszło, nie? Natomiast panowie, mówię wam, ja się spodziewałem co najmniej mikstury albo smoczego korzenia, a w tym Big Bossie nic nie było. Pedro? Ja pierdolę. Czyli robisz tak.
Już po tobie, bydlaku!
No, on przez drzwi to widzi, ale to whatever. Gothic Logic. Teraz tak, Pedro, zdrajca. Nie wiem, czy on występuje normalnie. Pedro chyba w zwykłym Gothicu, w tej jaskini występuje, gdzie Paladyn.
Powinienem cię zabić na...
Błagam, litości. Nie wyobrażam pół...
Zatem po...
Tak, tak, wszystko ci powiem.
Zabiorę cię na... Gościu, nie ma opcji, napierdalamy się. Nie wiem, ta gierka jest chora na głowę. Z jakiego powodu miałbym... Nie rozumiem. Z jakiego powodu miałbym nie zabijać Pedro? W sensie... Rozumiecie. Dlaczego? Dał mi 1000 powodów, aby jednak to zrobić. Ty. Coś mi świta. On chyba daje nam informację odnośnie tego, jak przejść dalej, bo w tamtym pomieszczeniu będzie ukryte przejście chyba. Także...
Może być powód, dla którego lepiej go nie zabijać, ale tego dowiemy się za chwilę ewentualnie, jeśli faktycznie tak jest. Niewykluczone, że tu jest przejście, które się aktywuje chociażby pochodnią. No właśnie. Ale znowu to nie było w żaden sposób wytłumaczone. Wydaje mi się, że Pedro by mi to powiedział, że tu jest jakieś ukryte przejście, użyj dźwigni, że on słyszał jakąś rozmowę orków, coś tam, co... Nieważne. W tym momencie nie żyje i dobrze się z tym czuję. Poszukiwacz. O ja pierdolę. Zombie. Zombie poszły. Paladyn zombie. Tylko znowu to nic nie zmienia, że to paladyn, bo raz, że damage mają żałosny, a dwa, że nie są w ogóle bardziej tanki. Może troszkę. No ale mówię, tak naprawdę zmiana broni na tą jeszcze mocniejszą, a tą kolejną broń, znowu spoiler, zdobędę. Nie wiem, jakie będzie mieć statystyki. Sprawdzałem na forum Returninga, sam nigdy jej jeszcze nie zdobyłem. Ale rzekomo ma mieć 666 obrażeń. Co to był za dźwięk? To jest w ogóle ciekawe, bo ja mu wykonałem atak, a jako że byliśmy w animacji, nie odebrało mu nic HP. Czemu tak? No i oczywiście zagrowało się 50 jaszczurów. Piękna gierka. I teraz w tym momencie tracę 100 butelek. Gwarantuję wam. Piękne rzeczy. Z jednej strony jest to pompa, bo można tak wybijać setki potworów naraz, a z drugiej strony głupio by było, gdyby się stakowali jeden w drugim i byli w stanie wszyscy naraz atakować. Jak na chłopców, którzy potrafią się zblokować jeden na drugim, to nie najgorzej blokują moje ataki. Ja pierdolę. Chodźcie w tę szczelinę, bo nie wytrzymię. Tak powiedzmy jeszcze 4 to ogarnę. Ale jak ekipka jest większa jak kilku, to z reguły zbyt szybko mi odbierają HP. Ale co ciekawe, wystarczyłoby zmienić zbroję na tą lepszą i byłbym w stanie bić całe dziesiątki jaszczurów naraz w teorii. Bo oni mi tak odbierają właśnie około 200 HP, a jakbym miał tę lepszą zbroję, no to dosłownie spadłby im damage o połowę. Teraz co? Pogadamy ze smokiem. Być może ma coś ważnego do powiedzenia, nie wydaje mnie się. <laughs> Czerwony smok.
Zostań, człowieku.
Czyżby?
Masz na sumieniu mojego brata.
Więc daruj.
Daleko.
Czyli to jest nawiązanie do tego, że ten smok... Ja pierdolę, fajna walka będzie, już czuję. To jest nawiązanie do tego, że ten smok jest to smok...
Ognisty powiedzmy, Feomatar to był chyba ognisty smok. Jako że był jego bratem. Walka już mieliście okazję poznać. Zapisujemy gierkę. Literka P pod spamowanie buteleczek many. Proszę bardzo. Przypominam, że ten smok jest nieco silniejszy od smoka lodowego, a proszę zobaczyć, jak ja mu odbieram. <laughs> Zajebiście, co? Nie wiem, co ja bym zrobił bez tej runy. No też dałoby się go pokonać, ale nie jestem w stanie powiedzieć, panowie, czy byłoby to tak efektywne. Ile ja zużyłem? 10 miksturek tego i tego? Przykro mi to stwierdzić, ale niestety, mimo że to wojownik na tę chwilę zwyczajnie lepiej się odbiera magią. Ciężko mi to przez serduszko przechodzi. No i ten nieszczęsny segment, gdzie będą nieumarli. Ja powiem wam tak, na razie to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie już pokonam tychże oponentów i mam nadzieję założę najlepsze mieczywko dostępne w grze na ten moment. Trzymajcie się.